Uszanowanie. W szkole podstawowej musimy znać osiem podstawowych kwasów, sześć kwasów tlenowych i dwa kwasy beztlenowe. Od razu przejdźmy do tego, jak się tworzy ich nazwy. W przypadku kwasów beztlenowych po prostu mówimy kwas chlorowodorowy, jeśli pochodzi on od pierwiastka, kwas siarkowodorowy, jeśli pochodzi on od siarki i analogicznie, jakby kwas beztlenowy tworzył jakiś inny pierwiastek, to by nazwa tego kwasu pochodziła właśnie od tego pierwiastka. Tu raczej nie ma nic ciężkiego. Sprawa bardziej skomplikowana jest w przypadku kwasów tlenowych, gdzie na przykład jeden atom może tworzyć kwasy dwóch różnych rodzajów. Tak jest na przykład w przypadku kwasu siarkowego, gdzie mamy kwas siarkowy cztery i kwas siarkowy sześć. I teraz powiem, jak łatwo sprawdzić, z którym kwasem mamy akurat do czynienia. Należy pamiętać, że pod naszym tlenem wpisujemy taką fikcyjną minus dwójkę, nad naszym wodorem wpisujemy taką fikcyjną plus jedynkę, a nasz ostatni atom musi mieć taką wartość, żeby ta fikcyjna liczba całego tego związku wynosiła zero. I w tym przypadku mamy cztery atomy tlenu z ładunkiem minus drugim, mamy dwa atomy wodoru z ładunkiem plus pierwszym, czyli łącznie mamy ładunek minus szósty. Siarka, żeby zrównoważyć ten ładunek, musi mieć ten nasz fikcyjny ładunek wynoszący sześć. A więc skoro wynosi on sześć, to tutaj będziemy mieli do czynienia z kwasem siarkowym sześć. Kolejne dwa przykłady z kwasem azotowym pięć i kwasem azotowym trzy. Kwas azotowy pięć ma wzór H N O trzy i tutaj każdy tlen ma tą fikcyjną minus dwójkę, pojedynczy wodór ma jedną fikcyjną plus jedynkę, a więc łącznie będzie tu minus piątka, więc nasz azot będzie musiał mieć piątkę, żeby zrównoważyć ten ładunek, a więc będziemy mieli tu kwas azotowy pięć. W przypadku kwasu azotowego trzy mamy w cząsteczce dwa atomy tlenu, a więc mamy tu tą fikcyjną minus czwórkę. Po dodaniu jedynki z wodoru mamy fikcyjną minus trójkę, a więc azot, żeby to zrównoważyć, musi być na trzecim stopniu utlenienia, a więc mamy kwas azotowy trzy. I tutaj przygotowałam nazwę dla każdego wymaganego kwasu. Możecie sami sprawdzić tą moją przed chwilą przedstawioną metodą, czy będzie wychodziła dobra nazwa kwasu. A więc mamy kwas siarkowy cztery, kwas siarkowy sześć, kwas azotowy trzy, kwas azotowy pięć, kwas węglowy cztery i kwas fosforowy pięć. No i teraz takie kwasy składają się właśnie z tych atomów wodoru i z reszty kwasowej, czyli z wszystkiego poza tym atomem wodoru. No i taki kwas w wodzie może dysocjować, czyli reszta kwasowa będzie się oddzielała od atomów wodoru. I wtedy każdy z atomów wodoru, które się oddzielą od reszty kwasowej, zyska pojedynczy ładunek dodatni, a reszta kwasowa zyska pojedynczy ładunek ujemny za każdy atom wodoru, który się od niej odczepi, czyli w tym przypadku zyska podwójny ładunek ujemny, na przykładzie kwasu siarkowego sześć.
Tutaj jeszcze jest przedstawiona dysocjacja dla trzech różnych związków i widzimy analogicznie, że jeśli dany kwas ma jeden wodór, to powstanie jeden proton wodorowy i jeden anion o pojedynczym ładunku ujemnym. Jeśli ma dwa wodory, to powstaną dwa protony wodorowe i anion o podwójnym ładunku ujemnym. A jeśli ma trzy atomy wodoru, to powstaną trzy protony po dysocjacji i anion o potrójnym ładunku ujemnym. No i różne kwasy mogą dysocjować z różną intensywnością. Taki kwas azotowy pięć jest uznawany za kwas silny, bo prawie całkowicie dysocjuje i dodanie go do roztworu sprawi, że pojawi się tam dużo wolnych protonów wodorowych, a więc będzie to warunkowało spadek pH kwasu, a więc roztwór, do którego dodamy silny kwas, będzie miał charakter kwasowy. Jeśli mamy natomiast kwas, który jest słaby, to będzie on słabo dysocjował, a więc większość jego cząsteczek będzie w tej formie uprotonowanej H dwa S O trzy, a tylko nieliczne cząsteczki rozdzielą się na anion i protony. Wtedy w roztworze tych protonów będzie niewiele i będzie miało to mały wpływ na pH roztworu. I teraz, jak określamy siłę kwasu? Tutaj zdradzę taki trik, który pozwala nam określić, jak silny jest kwas, niezależnie od tego, czy znaliśmy ten kwas, czy go nie znaliśmy, nie musimy nic zapamiętywać. Mianowicie, jeśli kwas tlenowy będzie miał liczbę tlenów pomniejszoną od liczby wodorów równą dwa lub większą od dwóch, to będzie to kwas silny. Na przykład kwas azotowy pięć, kwas siarkowy sześć, no i tutaj kwas chlorowy siedem, który na w szkole podstawowej nie jest wymagany. A jeśli kwas będzie miał liczbę tlenów pomniejszoną od liczby wodorów mniejszą od dwa, to będzie kwasem słaby. Jak to ma na przykład miejsce w przypadku kwasu siarkowego cztery, kwasu azotowego trzy czy kwasu fosforowego pięć. W przypadku kwasów beztlenowych jest taka zasada, że moc kwasów rośnie w dół i w prawo. I tutaj do silnych kwasów będziemy zaliczać wszystkie kwasy tworzone przez niemetale z siedemnastej grupy z wyjątkiem fluoru. Kwas fluorowodorowy będzie kwasem słabym. Przejdźmy teraz do otrzymywania kwasów, zaczynając od kwasów beztlenowych. I na początku musimy utworzyć tutaj wodorek, co robimy poprzez reakcję danego pierwiastka z wodorem. Tutaj jest to przedstawione dla chlorowodoru i siarkowodoru. I potem, gdy nasz ten wodorek rozpuścimy w wodzie, to mamy kwas, bo kwasy beztlenowe są niczym innym jak odpowiednimi wodorkami rozpuszczonymi w wodzie. W przypadku kwasów tlenowych sytuacja jest już trochę bardziej skomplikowana, bo musimy połączyć odpowiedni tlenek z wodą. I tutaj pamiętamy, że jeśli pierwiastek w tlenku jest na jakimś konkretnym stopniu utlenienia, to ten pierwiastek w kwasie, który utworzy ten tlenek, również będzie na tym samym stopniu utlenienia. A więc jak połączymy tlenek siarki sześć z wodą, to będzie musiał nam wyjść kwas siarkowy sześć. I będzie to działało analogicznie dla każdego innego kwasu. Tutaj to rozpisałem. Tutaj na początku mamy właśnie to powstawanie kwasu siarkowego sześć, potem powstawanie kwasu siarkowego cztery, powstawanie kwasu azotowego pięć, powstawanie kwasu azotowego trzy, powstawanie kwasu węglowego cztery. I tutaj zwróćcie uwagę, że zaznaczyłam strzałkę w dwie strony, ponieważ ten kwas jest kwasem bardzo nietrwałym i najczęściej od razu po powstaniu ten kwas się z powrotem rozłoży na tlenek węgla cztery i wodę oraz na końcu mamy powstanie kwasu fosforowego pięć. Jak widzimy, większość tych reakcji jest w miarę łatwych do zbilansowania, no jedynie jakieś większe problemy może przysporzyć kwas fosforowy pięć. Ostatnią rzeczą będzie pH. Jeśli dodamy silny kwas do jakiegoś roztworu, to będzie ten roztwór zmieniał swoje pH na kwasowe, a więc będzie miał charakter kwasowy. I mamy różne wskaźniki, które pozwalają nam określić charakter roztworu. I tutaj w tabelce jest pokazane, jaką barwę przyjmą poszczególne wskaźniki w roztworze kwasowym. Ja osobiście uważam, że nauka tego na pamięć jest głupia, ale niestety niektórzy nauczyciele chemii tego wymagają.